Czy są Państwo gotowi?
Moment.
Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej kandydata na urząd prezydenta RP Krzysztofa Bosaka. Prezydent RP ma wiele prerogatyw, między innymi możliwość wetowania szkodliwych dla Polski ustaw. Jednym z największych zarzutów stawianych wobec prezydenta Bronisława Komorowskiego, także ze strony ówczesnego kandydata Andrzeja Dudy, było podpisywanie wszystkich szkodliwych ustaw koalicji Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dziś niestety w tej samej pozycji jest prezydent Andrzej Duda, na którego biurku znajdują się trzy bardzo szkodliwe ustawy. Jedno jest pewne, nie byłem pewien tego, czy Andrzej Duda będzie wetował szkodliwe ustawy, ale jestem pewien, że takie szkodliwe ustawy będzie wetował przyszły prezydent trzeciej RP Krzysztof Bosak. Oddaję mu głos.
Szanowni Państwo, chciałbym wezwać prezydenta Andrzeja Dudę do zawetowania trzech szkodliwych projektów ustaw. Prezydent powinien skorzystać ze swoich prerogatyw, powinien zawetować trzy szkodliwe projekty ustaw, które prowadzą do drenowania kieszeni Polaków, do drenowania kieszeni polskich obywateli, polskich podatników pod trzema rozmaitymi pretekstami. Są to trzy niekorzystne ustawy. Pierwsza to oczywiście 2 miliardy dla TVP. Nic nie usprawiedliwia przeznaczania publicznych pieniędzy na partyjną propagandę. Pieniądze na te cele są już w budżetach Kancelarii Prezydenta, Kancelarii Premiera, subwencji dla partii politycznych. Nie powinno być dodatkowych pieniędzy, szczególnie w sytuacji tak dramatycznie niezbalansowanego przekazu, jakie prezentują nam media, które powinny być publicznymi, a niestety są mediami rządowymi. Drugie weto, o które apeluję, to weto w sprawie podatku cukrowego. Ustawa mająca na celu pogłębianie fiskalizmu, pogłębianie drenażu kieszeni Polaków, wprowadzona pod fałszywym pretekstem zdrowotnym. Gdyby rzeczywiście chodziło o zdrowie Polaków, podatek cukrowy byłby naliczany od zawartości cukru w napojach, po to, żeby stymulować rynek do przekształcania się w zdrowym kierunku. Tymczasem tenże podatek, nieszczęsny podatek zaproponowany przez obecny rząd, jest naliczany od ceny napojów, więc w sposób naturalny będzie premiował wielkich międzynarodowych producentów napojów słodzonych, którzy w naturalny sposób z wszelkimi tego typu podatkami poradzą sobie, a będzie oczywiście zabijał polską drobną, oddolną konkurencję, która w ostatnich latach Zaczęła się formować. Uważamy, że prezydent Andrzej Duda powinien zawetować ten podatek cukrowy. Nie ma on żadnego uzasadnienia, jest wyrazem pewnej niemądrej mody, jest wyrazem także przekształcania naszego państwa coraz bardziej w coś, co możemy nazwać państwem terapeutycznym, w którym już nie ma obywateli, są wyłącznie pacjenci w jednym wielkim szpitalu. Trzecia rzecz, o którą apelujemy, aby prezydent Andrzej Duda zawetował, to oczywiście grabież pieniędzy z OFE. Jeżeli prezydent Andrzej Duda podpisze te ustawy zaproponowane przez rząd, stanie w tym samym miejscu, w którym stał prezydent Bronisław Komorowski. Kiedy Platforma Obywatelska grabiła oszczędności Polaków z otwartych funduszy emerytalnych, krytykowaliśmy to. Kiedy to samo pod kolejnymi dziwnymi pretekstami robi obecny rząd, proponując obciążenie specjalnym 15% podatkiem po to, żeby uzyskać ponad 20 miliardów z tego celu prosto do budżetu na realizację swoich socjalnych obietnic. Kiedy obecny rząd to robi, również to krytykujemy i również wzywamy prezydenta Andrzeja Dudę, aby zawetował ten projekt. To okazja, żeby prezydent pokazał, czy jest prezydentem tak jak się przedstawiał, tak jak kandydował 5 lat temu, prezydentem prawicowym, prezydentem rozumiejącym wyborców konserwatywnych, patriotycznych, wyborców, dla których gospodarność, oszczędność, dla których wolność wyboru również w podstawowych kwestiach jest wartością, czy jest po prostu prezydentem, no, który jest, przykro to powiedzieć, ale notariuszem rządu podpisującym kolejne ustawy drenujące kieszenie Polaków. Przypomnijmy, że w ciągu 5 lat prezydentury Andrzeja Dudy zostało podpisanych około 30 ustaw podnoszących najróżniejsze podatki, wprowadzających nowe podatki, nowe opłaty, zmieniających konstrukcję już istniejących podatków w taki sposób, żeby tych pieniędzy do budżetu trafiało ciągle więcej i więcej i więcej i więcej. Przypomnę swoją deklarację, nie podpiszę żadnej ustawy podnoszącej podatki, opłaty Polakom, ponieważ ostatnie 12 lat rządów PiSu i Platformy to wystarczająco dużo, wystarczająco dużo podnoszenia opłat i czas wreszcie na jakąś zdroworozsądkową korektę. Nasze środowiska skupione w Konfederacji, środowiska wolnorynkowe, narodowe, konserwatywne, obywatelskie, niezależne, prezentują właśnie taką zdroworozsądkową perspektywę. Wzywamy Andrzeja Dudę, wzywamy pana prezydenta do tych trzech wet. Czekamy z niecierpliwością, jakie będą decyzje. Będziemy mówić o tym w kampanii wyborczej. Uważamy, że polityków należy rozliczać nie z pięknych słów, ale z czynów. A podpisywanie ustaw i wetowanie ustaw to są właśnie czyny. To są te czyny, za które należy oceniać tego prezydenta, jak i poprzednich prezydentów.
Ponadto, szanowni państwo, chciałbym jeszcze zwrócić się w sprawach bieżących, kampanijnych. Trwa zbiórka podpisów. Apelujemy do wszystkich naszych sympatyków o zaangażowanie. Pokażmy to, co pokazaliśmy w poprzedniej kampanii prezydenckiej do parlamentu, w poprzedniej kampanii wyborczej do parlamentu, a mianowicie, że zebraliśmy podpisy umożliwiające status Ogólnopolskiego Komitetu Wyborczego o kilka godzin wcześniej niż Platforma Obywatelska, partia przedstawiana przez media czy opiniotwórcze ośrodki jako jedna z największych w Polsce. W rzeczywistości to Konfederacja okazała się lepiej zmobilizowana. Pokażmy to po raz kolejny na stronie bosak2020.pl. Można ściągnąć druk do zbiórki podpisów. Na tym druku jest adres, pod który można odesłać zebrane podpisy. Już w tej chwili ta zbiórka trwa na ulicach bardzo wielu miast. Pragnę podziękować wszystkim sympatykom, działaczom partii Korwin, Korony, Ruchu Narodowego, niezależnych grup za zaangażowanie w tą zbiórkę. Zależy nam na tym, żeby skończyć ją jak najszybciej i już wzywamy także wszystkich kandydatów, którzy zdołają się zarejestrować do debat wyborczych. Apelujemy, nie unikajcie, szanowni państwo, debat. Debaty to kwintesencja rywalizacji politycznej. Pokażmy, że wierzymy w jakość swojej oferty, w swoje argumenty. To, że ktoś jest namaszczany przez sondażownię czy przez media jako pretendent do wejścia do drugiej tury, to jeszcze nie znaczy, że do niej wejdzie. Warto powalczyć o to zaufanie, ja o to zaufanie będę walczył i apeluję o to również do moich kontrkandydatów. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie odpowiemy.
Panie pośle, ja chciałam zapytać o PiS, który rzuca do swojego sztabu wyborczego, wygląda na to największe siły, między innymi Beatę Szydło, Joachim Brudziński. Jak pan to ocenia?
W mojej ocenie umieszczanie europosłów w sztabie prezydenckim jest zabiegiem PR-owym. Europosłowie muszą dzielić swój czas pracy pomiędzy Brukselę, Strasburg i Warszawę. Nie jest możliwa efektywna praca w sztabie wyborczym bez szkody dla obowiązków związanych z reprezentowaniem państwa polskiego na forum unijnym w sytuacji braku zrzeczenia się mandatu europosła. Uważam, że jest to zabieg PR-owy. Tak naprawdę wszyscy zaangażowani w politykę, wszyscy dziennikarze, tak jak państwo tutaj w Sejmie, bardzo uważnie śledzący politykę, doskonale wiedzą, że europosłowie funkcjonują głównie medialnie, a tak naprawdę prawdziwą pracę sztabową robią prawdziwi sztabowcy, nie ci medialni. Dlatego uważam umieszczenie pani Beaty Szydło czy pana Joachima Brudzińskiego, osób, które były w polskim rządzie i zrezygnowały z bycia w polskim rządzie po to, żeby odnaleźć się w Brukseli, tak jak Donald Tusk, uważam za zabieg PR-owy, wizerunkowy, a pana prezydenta Andrzeja Dudę powinniśmy oceniać nie po tym, jakie medialne ruchy wykonuje partia, która jest jego zapleczem, ale po tym, jakie ustawy podpisuje, a jakie wetuje.
A myśli pan, że to jest taki sztab, któremu uda się zagasić pożar związany z przekazaniem 2 miliardów na TVP?
Żaden sztab, żadne otoczenie kandydata na prezydenta nie jest w stanie, w mojej ocenie, zmienić sposobu odbioru złych decyzji konkretnego kandydata czy partii, która jest jego zapleczem. To jest w mojej ocenie niemożliwe. Oczywiście partie polityczne stosują różne triki, różne sztuczki, natomiast my w Konfederacji stawiamy na autentyzm przekazu, na autentyzm idei, które reprezentujemy i to jest to, co jest naszą siłą, to jest to, co pociąga dużą część Polaków, tak naprawdę znużonych jałowością sporu głównych partii politycznych i emocjonalnością tego sporu.
To jeszcze na koniec chciałam zapytać o pana aktywność na te najbliższe dni, no i jaka będzie ta kampania, czy ona już się rozpoczęła na razie?
Nasza kampania wyborcza trwa, jest bardzo intensywna. Wczoraj o godzinie 17 wraz z działaczami Ruchu Narodowego i Partii Korwin zbierałem podpisy przy wejściu do metra Centrum w Warszawie. Tam też spotkaliśmy się z dziennikarzami, po raz pierwszy przedstawiłem apel o 3 weta. Również wczoraj uczestniczyłem w spotkaniu z przedsiębiorcami, które było transmitowane na antenie telewizji w Realu. Rozmawialiśmy o moim programie dla przedsiębiorców, o programach naszych partii, o programach Konfederacji w tej sprawie, o naszych propozycjach, takich jak podniesienie kwoty wolnej, takich jak dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców, takich jak proste i niskie podatki i szacunek dla tego wysiłku, który przedsiębiorcy podejmują, stając się organizatorami naszego życia gospodarczego. W najbliższych dniach także będę odwiedzał różne miasta. Zaczynam w piątek od Radomia.
Może na koniec jeszcze ostatnie pytanie. Wspominał pan o wecie prezydenckim w sprawie 2 miliardów na TVP, a pytanie, czy pan wierzy w to weto?
Uczestniczyłem w konsultacjach u pana prezydenta Andrzeja Dudy w sprawie ustawy o sądownictwie. Już po pierwszym dłuższej wypowiedzi, pierwszym dłuższym głosie pana prezydenta wraz tutaj stojącym obok mnie przewodniczącym naszego koła Jakubem Kuleszą, mieliśmy wrażenie, że pan prezydent Andrzej Duda już podjął decyzję przed konsultacjami, że podpisze. Obserwując działania pana prezydenta, widać, że jest głową państwa bardzo blisko związaną z partią rządzącą. Nie mamy tutaj żadnych złudzeń. Natomiast zawsze warto zachować nadzieję. No, natomiast jeżeli ustawy zostaną podpisane, to po prostu będziemy robić to, co robi się w demokracji, to znaczy krytykować urzędującego prezydenta za szkodliwe decyzje, za decyzje aprobujące projekty, które są szkodliwe dla gospodarki. Przypomnę, że na przykład w przypadku podatku cukrowego gestem dobrej woli byłoby chociaż vacatio legis, tak żeby ta ustawa nie wchodziła w trakcie trwania roku, kiedy konkretne firmy, konkretne sklepy, mają poplanowane swoje oferty produktowe, no i nie zmienia się w tak radykalny sposób warunków gry w trakcie jej trwania. To jest po prostu absolutnie nie fair. I choćby z tego powodu, że satysfakcjonujące vacatio legis, już nie mówiąc w ogóle o podstawie tego opodatkowania, czy o konstrukcji tego podatku, który, jak wskazałem, nie ma nic wspólnego z dbaniem o zdrowie Polaków, bo naliczanie podatku cukrowego, jeszcze raz to podkreślę, nie jest uzależnione od liczby cukrów w napoju, więc to podważa w ogóle całą ideę tego napoju, tego podatku, który rząd reklamuje. Także oczywiście moja nadzieja nie jest wielka, że pan prezydent to zawetuje, natomiast temu służą tego typu apele jak nasze, aby opinii publicznej naświetlić sposób działania prezydenta, aby do opinii publicznej dotarł merytoryczny przekaz na temat działań rządu, działań prezydenta, a nie tylko przekaz emocjonalny o tym, kto jak się podrapał albo kto komu co powiedział.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.